Cześć, cześć, witam was w kolejnym odcinku. Kurde, witam was w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia cztery. Mi się <laughs> cały czas ten telefon, kurde, ten brzdęka tam. Jest w S B C Luka Modric, cztery na cztery, średnie, średnie oraz lepsza noga prawa. Można do, e, można trafić pop, Cristiano Ronaldo, to te wyróżnienia. Więc w sumie fajnie. Kurde, bym chciał mieć takiego Diogo Jotę osiemdziesiąt osiem z w wersji F C Pro Live. Dobra, zobaczmy najpierw S B C o Lukę. S B C o Lukę Modricia. A wywalone w to. Dobra, S B C o Lukę Modricia. Fałszyki i Pinged Pass z plusem. pięć składów i on kosztuje milion? What? O, z tym się nie zgadza osiem tysięcy e, graczy, bo mi się wydaje, że S B C o Lukę Modricia jest przecenione, mi się wydaje. Przecenione jest to S B C. Tak, ja też bym się zgodził z takimi ludźmi, że S B C jest przecenione. Jest aktywne do dziesiątego lutego. Główek sześćdziesiąt trzy, staminy sześćdziesiąt, siły sześćdziesiąt sześć. Karta, która ma osiemdziesiąt trzy obrony, ma sześćdziesiąt sześć główek. X D. Dobra. Ale jakie on ma jeszcze playstyle, no. On ma wrzutki, on ma technikala, podania na dobieg. Ale S B C o Lukę Modricie jest bardzo przecenione, mi się wydaje. Dobra, zobaczmy panią Pop cztery na pięć. Wysoka, wysoka, lepsza noga lewa. E, fineski z plusem i walka w powietrzu z plusem. On ma, ona ma też L P. Kosztuje milion osiemset tysięcy. Więc fajnie w sumie. Przynajmniej lepsza Pop Team of the Year niż e, Luka Modric nTOTY, który jest S B C. <clears throat> Pop ma sześćdziesiąt e, obrony, a ma dziewięćdziesiąt dziewięć główek. dziewięćdziesiąt pięć fizyczności. Ale jaja. W tym skoczność dziewięćdziesiąt dziewięć i siła dziewięćdziesiąt siedem. Positioning, shoot power dziewięćdziesiąt dziewięć. No, fajne statystyki do strzałów. dziewięćdziesiąt sześć volleys, dziewięćdziesiąt cztery rzuty karne. Jakie on ma, jakie ona ma playstyle? Ona ma jeszcze power shoty, power header, fałszyki, technikę, wojownika i akrobatykę.
Fajne te playstyle. Zobaczmy C R siedem, bo on ma quick stepa z plusem i power shoty z plusem. pięć na cztery wysoka, niska, lepsza noga prawa. dziewięćdziesiąt siedem shootingu i dziewięćdziesiąt trzy driblingu. No, C R siedem kosztuje piętnaście milionów. Wow. pięć tysięcy lajków do tysiąca prawie dwustu dislike'ów. No, C R siedem też ma dziewięćdziesiąt dziewięć główek przy czterdziestu pięciu obrony. dziewięćdziesiąt dziewięć skoczności, dziewięćdziesiąt dziewięć kontrola piłki, dziewięćdziesiąt dziewięć kamparzy, dziewięćdziesiąt dziewięć reakcje, dziewięćdziesiąt dziewięć positioning, dziewięćdziesiąt dziewięć shot power, dziewięćdziesiąt dziewięć rzuty karne. No prawie... Ej, chyba to będzie przebijało statystyki dziewięćdziesiąt dziewięć. On ma jeszcze fałsze, walkę w powietrzu, power header, acrobatic. Fajny te playstyle. <clears throat> Licząc oczywiście z power shotami. Oczywiście dla fanów Manchesteru City, czyli dla mnie, Edersonik jest bardzo ciekawą kartą nTOTY. No Ederson kosztuje sześćdziesiąt tysięcy. No to jest fodder, wiadomo, ale... No bramkarz fajny. Bramkarz fajny, nie? Ja nie będę narzekał, narzekał, że Ederson nie jest taki... Jeszcze dla fanów Manchesteru City zobaczmy Bernardo Silva. On ma dwa playstyle. Podania na dobieg i technikę z plusem. cztery na cztery. Wysoka, wysoka, lepsza noga lewa. Czy on serio gra na lewej obronie? Bernardo Silva? Który kosztuje prawie sto tysięcy? On gra na lewej obronie, a ma jeszcze e, prawy pomocnik i prawy skrzydłowy. Ta karta jest niemożliwa. Nie no, ta karta też mi się wydaje, że jest jedna z bardziej zepsutych kart. No, z tym ludzie też się nie zgadzają. Szybkość biegu siedemdziesiąt dwa, rzuty karne siedemdziesiąt dwa, rzuty wolne siedemdziesiąt. No.
Wytrzymałość dziewięćdziesiąt siedem.
W głowy nasze uderzyło nie tylko
Zwinność dziewięćdziesiąt osiem, równowaga dziewięćdziesiąt pięć.
uderzyło coś więcej.
Dribbling dziewięćdziesiąt pięć.
Brutalnie kopnięto we wszystkie nasze pojęcia dotychczasowe, do których myśmy się nasi
Jakie on ma playstyle?
To wszystko wzięło w łeb.
No, tiki-taka, bateryjkę, fałsze.
Usiłowano uderzyć
Ale Bernardo Silva na lewej obronie.
załamać polski najszybciej.
Czy serio my się bawimy w Event Shapeshifters?
Dokonywano akompaniament śmiechu i drwin. Pijąc, ściemnieni ludzie ciągle pokrzykiwali: Hier ist K L Auschwitz, meine liebe Mann.
Dobra, zobaczmy jeszcze Kwiczę Kwaracchelię, który jest w S B C.
Pilecki i jego towarzysze wrócili do Auschwitz.
Jedyny nTOTY, który ma pięć na pięć gwiazdki. No, złota wersja Kvaratskhelii ma pięć na pięć. To S B C kosztuje siedemset trzydzieści tysięcy. Jest aktywny do dziewiątego lutego, więc... Uuu, dwa tysiące sto dislike'ów, no. No, karta, która ma osiemdziesiąt cztery strzelania, ma niskie woleje, niskie karne. I karta, która ma osiemdziesiąt cztery podań, ma niskie rzuty wolne. Ja naprawdę się nie zgadzam z niektórymi statystykami, bo Kvaratskhelia tempo ma dobre i dribbling ma dobry, ale równowag-, równowagę ciulatą, bo wynosząca tylko siedemdziesiąt sześć.
Pilecki wiedział, że jego kara czeka go natychmiastowa śmierć. Żeby przeżyć, podał się za rzeźnika. Otrzymał Wielki Pasiak z czerwonym trójkątem, zarezerwowanym dla więźniów politycznych. Tak jak tysiące jego towarzyszy z Transvalu.
On ma fineski, on ma fałszyki, on ma trickstera, wrzuteczki, podania na dobieg. No fajnie.
Pozbawionych wszystkiego ludzi nie obdarto nawet z tożsamości.
Ale ja bym nie dał za niego siedmiuset tysięcy. Dobra, zobaczmy.
Zakazywano używania nazwisk.
Uuu.
Był to ostatni krok ku odczłowieczeniu więźniów.
Czemu sprawdzam złotego Modricia? What the fuck?
Od tej pory Witold Pilecki stał się numerem cztery tysiące osiemset pięćdziesiątym dziewiątym, niewolnikiem Rzeszy.
Dobra. Dla fanów jeszcze Liverpoolu Trent, który ma jeden playstyle z plusem, czyli wrzuteczki. On... Czy on gra serio na S P D i S P? Czy serio się bawimy w Event Shapeshifters znowu? cztery na cztery wysoka, wysoka, lepsza noga prawa. Trencik kosztuje sto trzydzieści siedem tysięcy.
No ja szanuję. Karta, która ma siedemdziesiąt trzy strzałów, ma
Mowa, która miała przypieczętować
shoot power wynoszący osiemdziesiąt siedem. Jezus. Przy osiemdziesięciu czterech driblingu ma zwinność niską i równowagę niską. Ale wytrzymałość dziewięćdziesiąt osiem. To już jest plus. Crossing dziewięćdziesiąt sześć. Przynajmniej rzuty wolne dziewięćdziesiąt. I dziewięćdziesiąt cztery y, długich podań. Jakie on ma playstyle jeszcze? Stałe fragmenty, podania na dobieg. I szopa pracza i jokeja. Mi się wydaje, że karta
To największy obóz koncentracyjny i
idealna na prawą obronę, ale na S P D i S P co? Ale my serio się bawimy w Event Shapeshifters, słuchajcie.
mieli nadzieję wykorzystać na siłę
Już po raz drugi w, yy, w tej edycji FIFA.
Wkrótce Himmler ogłosił Auschwitz sztandarowym w niemieckim
Dobra. I jeszcze dla fanów Liverpoolu sprawdzę Mohameda Salaha.
Planuje się ogromny rozwój ekonomiczny, przemysłowy, rolniczy.
No, Salah jest na razie jedną z droższych kart. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siódma wersja specjalna Mohameda Salaha. W tym trzy informy i jeden potm. Salah milion trzysta czterdzieści pięć tysięcy.
O piątej czterdzieści pięć
Ja pierdzielę. Jak? On ma trzy informy. Trailblazera, Playera of the Month i Winter Wildcards, jeszcze nTOTY.
do tysiąca
To jest za dużo w wersji specjalnych Salaha. No, troszeczkę niższe karne przy dziewięćdziesiąt jeden shooting.
Był bity bez litości przez
I shoot power też niższe, ale wykończenie positioning wysokie. Fajnie. Rzuty wolne niskie. Reakcja dziewięćdziesiąt sześć. Spoko. Wytrzymałość dziewięćdziesiąt cztery. Yy, równowaga wysoka i zwinność niższa trochę. Nieznacznie niższa. Salah ma cztery na cztery, wysoka średnia, lepsza noga lewa. I czemu on gra na prawym skrzy-, skrzydle? Nie mam pojęcia. Może on jest specjalistą od fałszy? To też może być e, super racja. Ma fineski, flera z plusem, jeszcze podcinkę, technikę, rapida i fałszyki. I jeszcze dla fanów królewskich
Padającego człowieka kopiącego
sprawdzałem Lukę Modricia, sprawdzę Viniciusa Juniora dziewięćdziesiąt dwa.
Wskakiwał nogami na klatkę piersiową.
Kopał w nerki, w narządy płciowe, wykańczał jak
Sprawdzę Viniciusa Juniora dziewięćdziesiąt dwa overalla. To jest coś dla fanów królewskich.
Hermana. Biegli, by dołączyć do komand, czyli oddziałów robotnych.
Dobrze. On ma główną pozycję napastnik.
Podobnie jak większość więźniów, Pileckiego przydzielono do pracy w śniegowni.
Serio? pięć na cztery. Wysoka, wysoka, lepsza noga prawa. I czemu on gra na lewym skrzydle? Chyba też jest specjalistą od fałszy. On ma quickstepa i trickstera z plusem i kosztuje blisko trzy miliony coinsów. Okej. Statystyki do tempa wynoszące dziewięćdziesiąt osiem. osiemdziesiąt sześć shooting. Niskie karne, niskie woleje i, i nieznacznie wyższy shoot power. Yy, niskie rzuty wolne przy karcie, która ma dziewięćdziesiąt dwa overalla.
Chwilach zabijania kogoś z posiłków.
No. Dribbling dziewięćdziesiąt pięć, fajnie.
Człowiek jak prawdziwe zwierzę.
Wytrzymałość dziewięćdziesiąt jeden tylko.
Łapał oddech w szybko pracujące płuca, wyrównywał nieco tempo
Dobra, on ma fineski, podcinki, fałszyki i rapida.
Godzinami Pilecki powracał wraz z innymi więźniami do obozu w eskorcie S S-manów.
No fajne playstyle. Czyli no żaden nTOTY z F C Barcelony się nie pojawił.
Podczas pracy.
No a szkoda. Dla fanów Barcelony czekaliśmy na takiego jednego fajnego Barcelończyka, który by się przydał. A sprawdzę jeszcze jedną kartę dla fanów królewskich. I będzie nim oczywiście Federico Valverde. On ma P P i P S, Rapid i bateryjka z plusem. Trzecia specjalna wersja Valverde. Ło, tylko trzy sztuczek, cztery słabszej. Wysoka, wysoka, lepsza noga prawa. Valverde siedemset tysięcy.
Słabiając się chwilę, wracał do swojego bloku.
Nie no, przeceniony ten Valverde zdecydowanie chyba.
Musiał skoczyć przed ciszą nocą.
No, przeceniony ten Valverde. On ma trzy sztuczek i cztery słabszej.
Jeden blok mieścił nawet tysiąc dwustu więźniów, miesiącami tłoczonych się na podłodze, a później rozszyfrowanych przez
No. Szybkość biegu dziewięćdziesiąt trzy. Karne niskie znowu. Równowaga niska.
W każdym poziomie prycz spało po kilku ludzi. Żyjący dzielili prycze z pomocy,
No zwinność też niska, ale troszeczkę wyższa niż równowaga czy karne.
więc widziało się świat przyjaciela i niejako udało się z nim.
Rzuty wolne no też niskie.
Patrząc,
Podkręcenie no nieznacznie niskie.
razem z a jednak
Główki niskie. Wytrzymałość trochę wysoka. No fajnie.
więc odgrzewał, odradzał się, przeradzał.
I jeśli tak się powiedzmy tylko razy dziewięćdziesiąt.
No. Nawet ta karta nie przekroczyła dziewięćdziesięciu pięciu w statystyce. On ma power shoty, on ma przechwyty i ma fałsze. Federico Valverde w wersji nTOTY. To jest upgrade'owana wersja Diogo Joty do osiemdziesięciu ośmiu overalla. Jak wyglądała podstawowa karta Diogo Joty? No, miał cztery na pięć, czyli mu się gwiazdki nie zmieniły. A zobaczmy jeszcze Jota osiemdziesiąt osiem. No trochę upgrade'u dostał. sześćdziesiąt jeden defending, ale i jaja. No on ma cztery na pięć. Wysoka, wysoka, lepsza noga prawa. No to jest taki F C Pro Showdown z plusem. Ten Diogo Jota wygląda fajnie. Rzuty wolne niskie. No karne. No też niskie, ale trochę wyższe. Długie podania też takie sobie. Główki wysokie. Skoczność naprawdę imponująca, ale wytrzymałość, e, troszeczkę ciulata i siła. No, wykończenie może być. I przyspieszenie takie może być. On nie ma żadnego playstylu z plusem, tylko on ma power header, power shoty, bateryjkę i rapid. Tylko cztery playstyle, które prezentują godnie Diogo Jotę w wersji F C Pro. Jeszcze bym spa-, sprawdził, e, w wersji flash, e, flashback Kan-, e, N'Golo Kante dziewięćdziesiąt jeden. No trochę upgrade'u dostał, e, Jota. I nie wiem, czemu porównali Lukę Modricia R T T K z Luką Modriciem w wersji nTOTY w S B C.
Kante w dalszym ciągu ma dwie gwiazdki sztuczek, trzy słabszej nogi. Czyli nic się nie zmieniło. W gwiazdkach się nic nie zmieniło u N'Golo Kante. Średnia wysoka, lepsza noga prawa. S B C przecenione moim zdaniem. On powinien dostać o jedną gwiazdkę sztuczek więcej i jedną nogę i jedną gwiazdkę do słabszej nogi. Moim zdaniem powinien dostać N'Golo. Ale to S B C kosztuje od zera prawie siedemset tysięcy. No, przyspieszenie fajne, rzuty wolne i podkrętki niskie. Przy statystyce osiemdziesiąt podań. dziewięćdziesiąt jeden defending, a, a ma główki niskie, przechwyty wysokie, orientacja w obronie wysoka, standing tackle wysokie, równowaga wysoka, a zwinność ciulowa trochę. No stamina taka se. I co on ma dalej? On ma bateryjkę z plusem, on ma przechwyty, szopa pracza, ślizgi i quick stepa. Moim zdaniem S B C o N'Golo Kante przecenione zdecydowanie. Jeszcze bym sprawdził tutaj pana Kante w wersji złotej, czy coś się w gwiazdkach zmieniło. Bo niemożliwe, żeby karta flashback dostała dwa na trzy.
Warunki życia były skrajnie niehigieniczne.
No do statystyk ma upgrade. No nic się nie zmieniło e, od karty złotej. Dalej nie dostał upgrade'u do sztuczek czy do słabszej nogi. Ale spory upgrade do tempa dostał. W porównaniu e, do złotej karty.
Ożywieni chorzy więźniowie
Plus siedemnaście do tempa. Wtedy pamiętamy N'Golo Kante za czasów Chelsea.
otrzymywaliśmy pół litra jakiegoś płynu, który nazywano kawą lub herbatą.
No ale S B C o Kante mi się wydaje, że jest przecenione. Nie powinienem tyle kosztować. Julian Brandt jest z zadań, z sezonów. Player of the Month Aubameyang cztery na pięć, wysoka, niska, lepsza noga prawa. No dobra. Zobaczmy jeszcze na sam koniec odcinka, co wyszło w S B C, bo wiem, że Luka Modric jeszcze w Saliba ma być w S B C. Dla fanów Arsenalu idealnie. Idealny środkowy obrońca, jakbyście nie mieli na przykład Maldiniego,
Chcieliby jeść.
Co to jest za S B C? Czy to jest architekt? Tak, to jest architekt. Powtarzalny sto pięćdziesiąt razy.
Czułem, że jesteśmy zjednoczeni
O, osiemdziesiąt pięć plus razy trzy, linia pomocy, tak samo dwa razy osiem pięć plus. Luka Modric, który nie powinien kosztować nawet milion coinsów.
Jakby namiastkę
Jest paczka osiem sześć plus.
A więc się nie załamałem.
I trzech obrońców osiem pięć plus. Paczka osiem dwa plus razy dwadzieścia i, i dwa ukończenia na to S B C.
Organizacji wojskowej
dwa razy osiem jeden plus, jeszcze pik osiemdziesiąt plus, dobra.
Następnie raportować
Kvaradona, Kante jest przeceniony, tak samo Modric, y, Aubameyang. No z ceną może być, bo ani przeceniony, ani niedoceniony. Może być, nie? <clears throat> No Modric za bardzo przeceniony, a Kante minimalnie przeceniony.
Alejce Brzozowej.
Nie wiem, co wy sądzicie na ten temat, ale mi się wydaje, że Modric za bardzo przeceniony. On powinien dostać przynajmniej trzy składy i kosztować tak samo, jak miał na karcie R T T K, czyli ze jakieś sto tysięcy. On jest tak osiem sześć. Patrzę na składy. osiem sześć, osiem sześć z I F-em, osiem siedem z I F-em, osiem osiem i osiem dziewięć. S B C jest przecenione. O Lukę Modricia. Przecenione jest to S B C. Yy, osiem sześć z Realu Madryt, osiem sześć z I F-em i z La Liga, osiem siedem z I F-em, osiem osiem i osiem dziewięć. Tak kosztuje od zera Luka Modric. Ponad milion końców. On jest za bardzo przeceniony. Nie wiem, co wy sądzicie na ten temat, ale ja sądzę tylko jedno. Luka Modric jest za bardzo przeceniony.
Kuchnię, stajnie, stolarnię.
Dla fanów Manchester City polecam grać wypożyczonym Rodri.
Pileckiego.
Pamiętajcie przyśpiewkę kibiców Manchester City. Rodri's on fire.
Wybrano ich.
Your defense is terrifying. Pamiętajcie tą przyśpiewkę.
Wykorzystać. Często
Przyśpiewkę z kibiców z Manchester City. Pamiętajcie tą przyśpiewkę. Może wa-, wa-, paść wam w ucho. Wy, kibice Manchesteru City, oczywiście.
karmienia naszym członkom.
Pamiętajcie o tej przyśpiewce, którą wam zacytowałem.
Rozumiał, że Przetrwać w obozie trzeba trafić do komand wykonawczych.
Polecam. Jeżeli jesteście kibicami Manchesteru City, polecam Edersona na zakup, Bernardo Silva i oczywiście Rodrigo i Haalanda.
Żeby bronić z nadzorującym oddziałem niemieckim kapo Otto Kinzelem, więźniem numer dwa. Ten złodziej aresztowany w Berlinie, z obozu do obozu, w końcu trafił do Auschwitz.
No, Haaland kosztuje kilka milionów, ale mi się wydaje, że trafiliście wymiennego TOTY Mbappe i zarobiliście dzięki temu piętnaście baniek i możecie kupić Haalanda, możecie kupić Edersona, możecie kupić Rodrigo i możecie kupić Bernardo Silva. A więc, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Widzimy się jutro. Będziemy oglądać e, ewolucje, które przyszły dzisiaj. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.